Witam wszystkich serdecznie, wszystkich na kolejnym oczywiście odcinku z darmowych gierek. Jakie dzisiaj oczywiście będą darmowe gierki. Jeżeli ktoś wie lub nie wie, ee, są cztery oczywiście gierki darmowe. Jakie to będą? To pierwsza gierka to jest Half life, jedyneczka. Możecie oczywiście ją zagrać. Macie oczywiście tutaj dwa miesiące na e, pobranie i oczywiście dodanie to na bibliotekę. Druga jest oczywiście gra Half life dwa. Tak samo macie czas do, dwa do dwóch miesięcy. Eee, trzecia gierka to jest Half life dwa epizod pierwszy. Też macie czas do dwóch miesięcy. I Half life dwa epizod drugi. Tak samo dwa miesiące. W razie czego e, macie czas, dopóki nie wyjdzie następna część High, High, High Life Alexa. Więc jeżeli będzie ktoś chciał, zapraszam serdecznie, bo zawsze darmowa gierka to darmowa gierka. Więc a, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i cześć.